Cześć, z tej strony Fafi. Dzisiaj sobie zagramy w Brawla. Ogólnie zasubskrybujcie Deaweq i Heroes. Będzie link w opisie. No chodź, typki. O nie. Hmm.
Let's go get him.
Troszeczkę mamy słaby team. O nie. Nie! I nie gadajcie, że mi zabrało ulta, a nawet nie strze... Dobra. To się nie zaliczyło. Trzeba go zabić. Milian go zabił. Hmm. Dawać, rozwalicie to. Hmm. Milian i ten, i ten, ten Brock. Oczywiście ja rozwaliłem cały sejf. Przepraszam, że nie było odcinków, że nie było odcinka wczoraj, ale chcę sobie też odpocząć od YouTube'a i sobie sam pograć. Teraz może zagramy Dynamike'iem i Gem Grab. Hmm. Nie mamy jednej postaci nawet na blisko. Dobra, nikt tu nie, nie weszedł do krzaków. Dawać!
Hmm. Proszę, nie bierz tego. No nie. Jeszcze ucieka. Dawajcie ich. Wystarczy tylko ją. Dawać. Dawajcie. No niestety nie wygraliśmy. No ale chociaż pieniążki dostaliśmy. Na Gem Graba chyba on nie jest zbyt dobry. Może teraz Crowem. O nie, Spike. Ale my mamy Pam. Jestem jedyną postacią na daleko. Wiedziałem, że tu jesteś. Medalin ty. Dawajcie ich. Już biegnę.
No nie. Dawać. No po co tutaj stoisz? Dawać, no przegraliśmy już. Tam ta pan nic nie umie. Dzisiaj może będzie e, ten odcinek z Pokémon Trading Card. Hmm, no więc to by było na tyle. Subujcie, lajkujcie. Do widzenia.